Jesteśmy na dolarze do złotówki i robimy analizę. Przypominam, analizę zawsze robimy celową, czyli musimy wiedzieć, po co robić, jaki system używać i tak dalej. W tym pytaniu jest prośba o to, żeby zrobić analizę, więc zrobię analizę, powiem, co widzę i co jest możliwe. W analizie zawsze zaczynamy od aktualnego trendu po prostu. Mamy tutaj ruch ceny wzrostowy i tyle. Jest to połowę miesiąca lutego. Co dalej będzie, nie wiemy. Wcześniej mieliśmy spadek, jakiś trend po prostu sobie spadł, trend zewnętrzny. Wnioskowanie o tym, co to za trendy pod względem kierunku i rodzaju jest proste, natomiast trend, jaki charakter jest, jaką funkcję pełni w zbiorowości, no jest trudne, trzeba najpierw rozpatrzyć te wszystkie elementy. No, muszę tutaj narysować te trendy, ale ja używam kolorów, więc kolory zielone to są akcje wzrostowe, kolory czerwone to są akcje spadkowe. Nie do końca to, co tu narysowałem stąd dotąd, trend spadkowy jest w 100% akcją, jeszcze tego nie wiemy. Szukam w tej chwili odpowiedzi, gdzie może być akcja wzrostowa, taka na 100%, żeby nie łamać sobie głowy, co tam może być. No powiedziałbym, że raczej tu to jest akcja, no to jak to jest akcja, gdzieś tam znalazłbym jakiś ruch spadkowy. No i jest problem. Właściwie to nie wiadomo, czym to wszystko jest. Jeszcze jest za wcześnie. To są po prostu trendy. Ruch spadkowy, trend wzrostowy, ruch spadkowy, trend wzrostowy. I tyle. Na pewno jest pytanie podstawowe. Co się może wydarzyć z tym kursem dolara do złotówki w ramach tego miesiąca, może w przyszłym miesiącu i tak dalej. Może rosnąć i może spadać. Tyle mogę powiedzieć, ale spróbujmy. Skoro zaczęło rosnąć, to jest powód tego wzrostu. To może być osłabienie złotówki, ale niekoniecznie, bo to może być umocnienie dolara. Może być jedno i drugie, ale może być umocnienie złotówki, ale jeszcze większe umocnienie dolara. W każdym bądź razie w relacji złotówka do dolara złotówka traci na wartości, a skoro traci, to jak coś ruszyło, to pytanie jest proste. Co może zatrzymać te wzrosty? Jeżeli chodzi o cenę, musimy tu znaleźć jakieś rozsądne rozwiązanie. To było wsparcie z początku trendu wzrostowego. Czy to jest akcja wzrostowa, czy po prostu jakiś trend wzrostowy, to się okaże za jakiś czas, ale to jest problem w tym miejscu, dlatego to mamy taką strefę, do której prawdopodobnie zmierza obecny kurs i może zagłębić się do górnego poziomu tej strefy, bądź zatrzymać się tu na początku. Coś może zrobić ten kurs. Po tak długich spadkach, 2, 4, 4 miesiące, prawie 5 miesięcy, to każdy by się zmęczył. Tak? Gdybyśmy biegli maraton, też byśmy się zmęczyli. Moglibyśmy odpocząć, usiąść i dalej biec. Tak samo może być z kursem. Zatem perspektywa umacniania się dolara, albo inaczej, wzrostu kursu, bo tu mówienie o tym, że to dolar się umacnia do złotówki, to jest dużym nadużyciem. Powtarzam, to jest duże nadużycie. Zaraz przejdziemy na indeksy walutowe, więc tam wtedy będziemy mogli tak powiedzieć. Na razie kurs rośnie i może dalej rosnąć. Czy może się zatrzymać? Zawsze się może zatrzymać, tylko my się nie opieramy na takich podwórkowych opowiastkach, no może się zatrzymać albo może rosnąć, tylko trzeba znaleźć powód tego zatrzymania. Powtarzam, nie używamy takich opowieści jak z kanałów telewizyjnych, ekonomicznych, jakiegoś doradcy, który występuje w telewizji śniadaniowej, czy na YouTubie spotykają się panowie doradcy inwestycyjni i opowiadają banialuki o wojnie, o krachu, o tym, co w Stanach się dzieje, o inflacji. To wszystko nieistotne. Do jednego wora, nie wiem gdzie wrzucić, do oceanu. Patrzymy na cenę. Cena jest odpowiedzią na to, co się dzieje dookoła i na całym świecie. Jak cena się nie rusza, to tam mogą sobie ufolutki spadać z Marsa, a cena się nie rusza, to znaczy, że to nie są ufolutki. I wiele, wiele takich innych rzeczy. Cena się porusza dlatego, że inwestorzy tak zdecydowali. A dlaczego tak zdecydowali? To nie ma żadnego znaczenia. Oni się mogą mylić po prostu. Wszyscy się mylą? No nieważne, czy się wszyscy mylą, czy się nie mylą. Tak zdecydowali i koniec, kropka. Reszta idzie jak stado owiec, pcha się w tą przepaść. Ok, czyli może dalej rosnąć. Ale pytanie, a czy jeszcze wyżej może rosnąć? No może rosnąć. Ta świeca jest tutaj naszą podpowiedzią. Ta świeca się wyróżnia w tym trendzie spadkowym swoją wysokością, ale w niej doszło do dużych pokładów podaży. Dlaczego ta podaż musiałaby wystąpić? No, ta podaż musiała być dosyć duża, ponieważ ta świeca czarna, spadkowa musiała pokonać tego typu jakieś pokłady popytu, czyli ta podaż musiała ściągnąć popyt. Z tego to wynika. Dlatego kolejnym ważną strefą będzie początek tej czarnej świecy. No tak mniej więcej taka strefa i ten nasz Kursik może sobie tak rosnąć do tych poziomów. Może wylecieć wyżej, może spaść niżej. Nieistotne. My robimy analizę ceny. Jeżeli ktoś wtrąci sobie tutaj, wczoraj były CPI, czyli inflacja miesięczna, roczna, a za chwilę może będzie wypowiedź prezesa Fedu. A może ktoś coś tam powie, a może ten powie, a może tamto, to może to będzie rosło, to może będzie spadać, a może nie będzie rosło. Jaką ma to wartość w naszej analizie? Zerową, żadną, wręcz tragiczną wartość, bo to wpływa, takie ględzenie wpływa na to, że my nie podejmiemy ważnej decyzji. To są ramy miesięczne. Czy dalej może spadać? No jasne, że może spadać. Na razie nie widzę tego przesłanek dla spadku. Ok, przejdziemy sobie teraz na indeksy walutowe. Jesteśmy na indeksie dolara. Co my widzimy? Widzimy tutaj bardzo ważną rzecz, czyli to minimum. Jakiś czas temu, kilka tygodni temu robiłem analizę i mówiłem, co tutaj się może wydarzyć. No i się wydarzyło. Mamy potężne odreagowanie, wzrost, jeszcze ruch spadkowy i w tej chwili jest szansa na kontynuację wzrostów. Już teraz, po tym krótkim spojrzeniu na indeks dolara, możemy powiedzieć, że przyczyną wzrostów kursu dolara do złotówki prawdopodobnie jest umocnienie dolara na rynku walutowym. To umocnienie dolara sprawiło, że mamy wzrost kursu na dolarze do złotówki. Ale sprawdźmy jeszcze złotówkę i ci, którzy zobaczą sobie chociażby w nagraniach albo na YouTubie jest to nagranie, to o czym mówiłem wtedy, jakiś czas temu, mówiłem tutaj o tej sytuacji, że może tak się wydarzyć i może powstać reakcja. Tak się stało. Analizę robiłem wtedy, kiedy tworzyła się ta świeca i wtedy ta świeca była świecą czarną, jeżeli się nie mylę. Czarodziej? Szklana kula? Nie, TX4, system analizy TX4. Widzimy zatem, że to, co się dzieje na parze dolar do złotówki, ma swoje pokłady w umocnieniu się dolara na rynkach światowych i jednocześnie gwałtownym osłabieniu złotówki. To nie jest tożsame. Nie zawsze jest tak, że jak dolar się umacnia, to złotówka traci na wartości. Wcale tak nie musi być. Ale jeżeli mamy taką sytuację, to wtedy na kursie dochodzi do bardzo gwałtownych i szybkich ruchów. Czyli jeżeli ktoś słuchał tego wykładu i tego nagrania, przyjrzał się temu, co tu jest i temu, co jest na dolarze, to powinien być albo nie powinien być zdziwiony gwałtownemu wzrostowi kursu. Czyli omówiłem ramy tygodniowe. Na ramach miesięcznych również tworzy się to, co zapowiedziałem, czyli ta strefa oporu, którą wcześniej tu narysowałem, jest rzeczywiście problemem. No i mamy potencjał na dalsze osłabianie złotówki, a co za tym idzie, dalsze wzrosty kursu dolara do złotówki, ramy miesięczne na indeksie dolara. Również mówiłem tutaj o tym, że to jest trend akcji, ruch ceny wzrostowy, może to być drugi element, a zatem tu możemy mieć taką sytuację i wtedy będziemy mieć być może taki opór i jest dużym prawdopodobieństwem, że wzrost wartości dolara na rynku walutowym może przybierać bardzo gwałtowny charakter. Tak dzieje się w kończeniu konsolidacji zewnętrznych. Jeżeli nałoży się w tym czasie gwałtowny spadek wartości złotówki, bo mamy już początek spadku na złotówce, więc te wzrosty kursu tutaj mogą być bardzo duże. Ramy tygodniowe. Na ramach tygodniowych mamy po prostu trend akcji, który zatrzymał się na tym poziomie. Jest to poziom istotny i dalej możemy mieć w tej chwili problem, ponieważ tu jest opór, a tu mamy wsparcie i kurs mógłby powrócić do tego wsparcia. Jednak widzimy w tym miejscu taki dosyć długi cień świecy, która się jeszcze nie skończyła. Mamy tydzień, połowę tygodnia. I możemy zadać sobie pytanie, jeżeli to jest rzeczywiście koniec tego trendu wzrostowego, to spadek może być do tych poziomów, do takiej strefy, może nawet do tej strefy. Tak miałoby to wyglądać, ale z naszych analiz indeksu jakoś to nie wygląda. Ale gdybyśmy bardziej zobaczyli te indeksy na ramach tygodniowych, to wcale nie jest to wykluczone. Jeżeli miałoby dalej rosnąć, to gdzie się może zatrzymać? Widzimy, tu jest takie wsparcie bardzo ważne z ostatniej akcji. No jest taka potężna czarna świeca spadkowa. To widzimy, że potencjał na wzrosty jest do tej strefy. Jeszcze trochę to jest dopiero, kurs byłby dopiero w połowie drogi do tej strefy i to by było fajnie. Ten dołek był dobrym momentem do tego, żeby kupować akcje amerykańskie, bo sprzedając złotówki oczywiście, bo jeżeli masz dolary i kupujesz akcje amerykańskie i one rosną, to zarabiasz. Ale jeżeli sprzedajesz złotówki w tym momencie i kupujesz dolary, to już w tym W tym przypadku ten wzrost to jest 5%. To znaczy, że na samej zamianie waluty zarabiasz 5%. Jeżeli jeszcze akcje rosną ci 20%, to masz dodatkowe zyski. Tak to funkcjonuje i tyle. Jeżeli ktoś nie potrafi przewalutować sobie złotówki i dolara, no bo nie wie, bo mu się nie chce tego nauczyć, to tyle, no już, to nie ma. Jeżeli przejdziemy na ramy dzienne, bo też takie pytanie było o ramy dzienne, na ramach dziennych mamy, no widzimy to piekielnie mocny wzrost. I jak poszukacie, pogrzebiecie w materiałach w sieci, to pewnie będą, tam będzie się słowotok, będzie się lał, będą uzasadnienia, dlaczego to urosło. Jakie to ma znaczenie, dlaczego? To nie ma żadnego znaczenia. Urosło i bo tak miało urosnąć. Być może mamy sytuację taką. To jest możliwe. Jak powiedziałem, w zależności do czego to używamy, czy do handlu, czy do innych potrzeb. Jeżeli prowadzimy biznes Polska-Stany, to wtedy rozliczenie waluty jest istotne. Jeżeli obracasz milionami, 10 milionów, 100 milionów, 5% na kursie od 100 milionów to jest 5 milionów. To jest 5 milionów. Jeżeli źle przeanalizujesz, to ich nie masz. Tyle bym powiedział o dolarze do złotówki.